Sina Masiowi. Ja pierdolę. Konserwę będę szukał. No dobra, to potem poszukam w kolejnej części, nie? Konserwy. Kurwa, skąd ja ci konserwy wytrzasnę? Poszukaj konserw w barach. Gdzie tu są bary tak w ogóle? Ja kurwa zacofany trochę z leczka.
Idziesz spać zaraz?
No i tego. Kurwa. No, gdzie ja te konserwy znajdę?
How's the six going?
Nie wiadomo gdzie, nie?
We don't have much food left.
No, ale gdzieś znajdę. Trochę wypijemy. Energodrinków. Miesiączka. Wczorajsza. Willy Domet. Jak to się czyta? Dumit. A chuj mnie to boli. Dobra, kozaku. Czas skończyć tą grę. Pożegnajmy się. Dobranoc.